Witam serdecznie, kochani. E, dokładnie dzisiaj, czyli trzeciego września, weszliśmy w nowy rok numerologiczny. Ten rok będzie pod wibracją liczby dziewięć. I pomimo tego, że to będzie bardzo ciekawy rok, dlatego że każda z cyfr numerologicznych, każda droga e, numerologiczna wchodzi w swój własny tak zwany domek, tak? Czyli jedynki będą w jedynce, dwójki w dwójce i tak dalej, i tak dalej. I jedni będą się czuć bardzo dobrze w tych swoich wibracjach, inni niekoniecznie. Tutaj jest wiele zależnych, ale z roku dwa tysiące dwudziestego piątego, bo już ten rok naliczamy, wchodzimy w wibrację dziewiąteczki. A dziewiąteczka, jak dobrze wiecie, jest do tego, aby pousuwała nam pewne sprawy, e, które nie mają być w naszym życiu, em, które przeszkadzają, które blokują właśnie z tej naszej przestrzeni. I albo wy się za to weźmiecie i pokończycie, nie wiem, pracę, która wam nie daje satysfakcji, będziecie chcieli ją zmieniać na nowo, e, związki, które tak naprawdę już nie należy ciągnąć, e, za sobą, bo wiecie, nad którymi można pracować, to można, ale niektóre trzeba po prostu zakończyć, bo nic się tu wypracować nie da. I tym samym albo wy sobie to pozamykacie, wyczyścicie tą przestrzeń właśnie na nowe, albo same życie was do tego zmusi, czyli ta dziewiąteczka wymiecie wam, e, poszczególne, e, sytuacje, poszczególnych ludzi, doprowadzi do zakończenia. To mogą być zakończenia na polu, nie wiem, jakichś prac, które od dawien dawna e, żeście tutaj coś nad czymś pracowali, coś budowali, nie wiem, coś remontowali i tak dalej, i tak dalej. I to ta dziewiąteczka może, może zakończyć sprawy różne prawne, mm, związane z, nie wiem, przepisami, dziedziczeniem, e, i tak dalej, i tak dalej, jakiekolwiek alimentacyjne, rozwodowe. Te sprawy ta dziewiąteczka Wam może pokończyć, ale również, tak jak powiedziałam, może powymiatać ludzi z Waszego życia, którzy Wam nie służą, czyli tu też tych związkowych. Jakby życie się już o to samo upomni. Nie gońcie za tym. To znaczy, że skończyć się to miało tak czy inaczej. Jeśli będziecie próbowali coś zatrzymać, e, na siłę, będą to tworzyły blokady w Waszym życiu i zamiast ono się poprawić, no niestety będzie odwrotna sytuacja. Także pamiętajcie o tej wibracji dziewiątkowej roku. A ja w poszczególnych filmach opowiem Wam, co Wam się, co Wam może przynieść wibracja Wasza urodzeniowa w tym roku, w którym się znaleźliście. I oczywiście zapraszam na rozkład, jeśli ktoś chce zobaczyć już pod względem tarota, co Wam właśnie przyniesie ten nowy rok numerologiczny, jak najbardziej możemy się umówić na czytanie. Także dziękuję bardzo i zachęcam do oglądania poszczególnych filmików, czyli jedynka dla jedynki, dwójka dla dwójki i tak dalej, i tak dalej.